Dobry po raz drugi w dniu dzisiejszym. W sumie miałem sobie troszkę odpocząć, ale jakoś to nie wyszło mi. Gdzieś tam przeglądy sobie YouTube'a robiłem, popatrzyłem, co sobie się dzieje i widzicie, na co wpadłem. Wpadłem na kanał zwany Zgaga. To nie, żebym to tak reklamował specjalnie, bo nie do końca o to chodzi. Bardziej chodzi mi o opis kanału, że <laughs> zabronione jest wykorzystywanie treści na mocy ustawy, tam prawo autorskie, kopiowanie, przetwarzanie publiczne, rozpowszechnianie. No w ogóle takie rzeczy są strasznie bardzo zabronione przez tak zwaną właścicielkę kanału, która w tym momencie podaje, że nadaje z Bułgarii. Tam była już wcześniej Australia chyba i Austria i Bóg wie co. Więc yy, ja sobie pozwolę zrobić tak zwany eksperyment społeczny w tym momencie, ponieważ yy, po rozmowie z moim prawnikiem dowiedziałem się, że są to tak zwane treści osierocone. Więc yy, cóż, yy, więc cóż, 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 chyba gdzieś zniknąłem w ogóle całkiem teraz. No, jestem z powrotem. Więc pozwolimy sobie odtworzyć te treści, które są e, chronione według e, pani Agnieszki. A jeszcze sobie zapalę do odsłuchania. Jak się tylko tu ogarnę, pozwolimy sobie odtworzyć te właśnie treści, które są chronione prawem autorskim. A nie to, ojcie, to, to, to jest tak właśnie jak jest. I zobaczymy, poboksujemy się z panią Agnieszką, może kto ma prawa do tych treści, bo według adwokata to prawo do tych treści to ma ewentualnie jedynie sztuczna inteligencja.
Gdy cwaniaczkiem jesteś w Pragi, gdy jesteś całkiem nagi, gdy portfel świeci pustką, swoją twarz zakryj chustką. Może właśnie jest okazja, więc żądania swe wyrażaj. Zawsze wpadnie jakaś stówka, gdy pracuje twoja Jabłka. Jak zarobić łatwą kasę, by nie zostać zarobasem. Na remoncie korzni gościa, tak będzie najprościej. Jak zarobić łatwą kasę, by nie zostać zarobasem. Na remoncie korzni gościa, tak Z wyłudzania kasy słyniesz, nic nie robisz, tylko gnijesz.
Będzie najprościej.
To na kotki, to na pieski, to na opał trzeba deski. To lekarstwa są potrzebne, bo te ludzie takie biedne.
Pół na pół, kasą się dzielisz. Zrobisz zbiórkę, pół ustrzelisz. Nic za darmo, ty nie zrobisz, więc zasługi nowe dopisz, żeś ty bezinteresowny taki.
Ja...
Jak ze szmulek te cwaniaki.
O, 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 o. Schorowani bardzo cenni, idzie więc handel wymienny. Ty im zbiórkę zafundujesz, w zamian leków oczekujesz. Ratownika też orżnąłeś, pół na pół proponowałeś. Jak zarobić łatwą kasę, by nie zostać zarobasem. Na remoncie korzni gościa, tak będzie najprościej. Czego tylko się nie dotkniesz, po świecie zaraz idzie wieść, że każdego z kasy ograbiłeś. Po to zbiórki wymyśliłeś, by nie zostać zarobasem. Bo ty liczysz łatwą kasę, by nie zostać zarobasem. O, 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 o.
Będzie najprościej.
No, to jakby tu nie powiedzieć, moim zdaniem w piosence, do której użyto muzyki sztucznej inteligencji, do której wygenerowano obraz sztucznej inteligencji, to ta pani, która to opublikowała na swoim kanale, nie ma absolutnie żadnych praw.
When it came time to take things to the next level, I knew that I had to make
Ale to jest właśnie, <clears throat> to jest właśnie ten challenge. Zobaczymy, kto komu ściągnie ten film.
Ja bardzo chętnie się tego podejmę, ryzykuję swoim kanałem, ryzykuję tam jakimś strajkiem. Wiem, że ewentualnie widzowie do mnie wrócą. Jestem praktycznie przekonany w dziewięćdziesięciu dziewięciu procentach, że ta pani nie ma żadnych praw autorskich do tego tak zwanego uto utworu. Bo już to pomijam, że pomawia w domyśle kanał Asapik. Natomiast uważam, że praw żadnych do tego nie ma i takie straszenie sobie w opisie kanału, że ktoś tam czegoś nie może używać, to jest po prostu taki straszak ala pan Jacek. Także nie promując kanału tej pani, daję wam taką zajawkę i jeszcze się pewnie nią zajmę, bo naprawdę prosi się o atencję, no na pierogi zaprasza, ja to tam wolę te pierogi młodsze trochę, są bardziej smaczne, no. Pozdrawiam was, miłego wieczoru życzę i myślę, że do usłyszenia jutro. Trzymajcie się, cześć!